Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy odcinek dotyczy jednej z moich konstrukcji budowlanych, które znajdują się na terenie mojego domu w Teresinie, a mianowicie chodzi tutaj o namiot. Jest to namiot magazynowy, który omyłkowo kupiłem w złej wersji. Omyłkowo i nieomyłkowo, bo chodziło głównie o to, że chciałem zaoszczędzić, jak to się robi, jak to większość osób robi, oszczędza, no i tak oszczędza, że namiot jest do zmiany poszycia. A dokładnie zmieniamy dach, ponieważ ściany akurat wytrzymały, dach nie podołał. Żeby to zrobić, muszę odczepić takie łączenia. To są takie gumy do blokowania. Takie rozwiązanie, powiedzmy, średnio trwałe, bo po około 2 latach eksploatacji większość tych gum, w szczególności te, które były narażone na działanie słońca, no to niestety, ale nie przetrwały. One porwały się albo się porozciągały. Namiot ma 4 na 6 metra. Został do niego zamówiony dach nowy z takiej grubej plandeki. No i za chwilę będę go tutaj zakładał. A na razie kończę te gumek. Trochę nie tak to planowałem. Okazało się, że dwie rurki nie chcą wyjść, a nie mam młota tego, więc muszę teraz zdjąć poszycie i spróbować po kawałku to rozebrać.
Musiałem poczekać do następnego dnia, bo niestety, ale wczoraj już było tak ciemno, że nic a nic nie było widać. Z jednej strony nachylone, z drugiej strony już założone. Teraz będzie trzeba to naciągnąć, to będzie bardzo ciężka robota. I w końcu się udało. Myślę, że jest to wszystko, co można zrobić z tym dachem. Gumy muszą być naciągnięte. Nie wiem, może ten dach się w konsekwencji naciągnie tak z biegiem czasu. Nie wierzę ani w te gumy, ani w ten dach. Jakoś nie mam do tego zaufania, ale jest na to gwarancja, więc w razie czego jak się coś z nim będzie działo, no to będziemy to reklamować. Ale ogólnie, no jak widać, dach już jest. Drugi raz bym nie chciał go zakładać. Jeszcze trzeba tylko boki dociągnąć i będzie chyba wszystko już w porządku. No i robota praktycznie skończona. Ściany założone. Namiot wrócił do swojej formy pierwotnej, czyli do miejsca do przechowywania siana. Jeszcze raz obejdziemy. Gumy są ponaciągane. Dach się wycentrował. Widocznie trzeba było od początku po prostu to położyć i równomiernie naciągać ze wszystkich stron. Najprawdopodobniej jak będzie to leżało jeszcze jakiś czas, to pewnie to się wyrówna. Namiot prezentuje się bardzo ładnie. To na dzisiaj to tyle. Taki budowlano-naprawczy vlog. To są właściwie takie rzeczy, które co jakiś czas się mi zdarzają. Trzeba coś na podwórku zrobić właśnie z takich aktywności. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.